Powiedz mi, czy korzystasz ze smartfonów?
Yy, bardzo do niedawna, od niedawna.
Od niedawna, czyli dzwonienie, es em esowanie czy Angry Birds, te sprawy?
O tego ostatniego nie rozumiem, aczkolwiek... Yy, znaczy tak, wiem, że muszę iść z duchem czasu i ostatnio nawet dałam się przekonać do tego telefonu dotykowego, ale tylko pół na pół, bo yy, muszę mieć klawiaturę.
Czy łatwo wpadasz w uzależnienia?
Myślę, że jestem na tyle... Mm, na tyle niezależną osobą, że gdybym tylko zauważyła, że jestem od czegoś uzależniona, natychmiast bym to y, rzuciła. Gardzę uzależnieniami.
To nie instaluj Angry Birds w takim razie.
Nie, ja jestem w ogóle antytechniczna i to, i, i, i to nawet Błażej może potwierdzić, że e, przez dwadzieścia dwa lata, bo poznaliśmy się, jak miałam dwadzieścia dwa lata, e, nie miałam nawet internetu w domu, w związku z tym, mm, sorry, ale to nie moje klimaty w ogóle.
A jak teraz z internetem i z komputerem? Dużo korzystasz?
Błażej, no, dużo?
Wiesz co, nie, nie dużo. Tak naprawdę ja wprowadziłem chyba faktycznie ten, e, nawet internet, jak gdyby ja podłączyłem w mieszkaniu Dorotki. E, także ja nauczyłem, nie wiem, jakieś tam korzystanie z Facebooka i podstawowych aplikacji, klawisze.
Nauczył mnie naciskać Enter.
I e, natomiast nie poświęca tego. Jest osobą bardziej związaną z przyrodą, z naturą, czyli po prostu raczej w prawdziwym życiu żyje niż w wirtualnym tak naprawdę.
Raczej, raczej yy, tak.
Czyli tylko, rozumiem, ewentualne pozyskiwanie informacji, komunikacja ze znajomymi, czy jakaś tam rozrywka ewentualnie też wchodzi w grę?
Nie, głównie mam internet po to, żeby mieć kontakt ze swoimi fanami. Tylko to mnie przekonało do tego, żeby ten internet posiadać w domu, yy, bo są dla mnie bardzo ważną częścią mojego życia i chcę się z nimi dzielić z tym, co się dzieje u mnie. W związku z tym ten internet był mi niezbędny, żeby, żeby nie czuli się zawiedzieni, jak coś tacy niedo, niedoinformowani.